Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić swój utwór, który zatytułowałem Fingerstyle Joy, czyli radość z takiego grania, jakim jest fingerstyle, dlatego że kiedyś, kiedyś odkryłem, jak to wspaniale jest uwolnić kciuka, albo odwrotnie, uwolnić palce, które grają niezależnie od kciuka. Najpierw wymyśliłem sobie takie uderzenie, taki rytm razem z uderzeniem perkusyjnym. Potem stwierdziłem, że można by było poćwiczyć, żeby dorobić do tego jakąś melodię. Udało się i wyszło coś takiego. Posłuchajcie tego utworu.